Już doszły do nas słuchy, że przyjeżdżają do nas nawet darterzy z Nowego Sącza.
Paweł Amulewicz, witamy w Barwach Warmii i Mazur, audycji obecnej w kilku regionalnych stacjach radiowych i w telewizji Kopernik. W studiu Plusa i Kopernika Diana Smolińska, Darts Olsztyn Group. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Diano, nazwa skomplikowana i dyscyplina też chyba okazuje się, że nie jest taka prosta, jak wydawać by się mogła, no bo te popularne rzutki kojarzone z barów czy też tego typu miejsc, to tylko namiastka tego, co, co wy robicie. Zdradźmy, jak to wygląda.
Tak, to prawda. To, co widzimy w barze, to jest amatorska część darta. Każdy darter, który chciałby zacząć grać zawodowo, niestety musi poświęcić około godziny w ciągu dnia na regularny trening. W przeciwnym wypadku żadnych wyników z tego nie będzie. W barze możemy spotkać odmianę soft, czyli są to automaty do gry, tak, lotki, potocznie mówiąc, rzutki zakończone plastikowym grotem. To jest też sport, który można uprawiać zawodowo. My zajmujemy się częścią ostrą, to znaczy mamy tarcze sizalowe z grotami zakończonymi na ostro.
Powiedzmy trochę o, o, o skali, jeśli tak mogę powiedzieć, rozwoju tej waszej dyscypliny. Ilu mamy darterów w Olsztynie, na Warmii Mazurach, czy może w Polsce?
Historia darta na Warmii i Mazurach jest dość odległa. Mieliśmy mistrza Polski wielokrotnego, który w tej chwili sobie odpoczywa, nie ma czasu na to, żeby grać zawodowo, ale korzenie w Olsztynie są dość mocne. My mieliśmy najlepszych zawodników w kraju. W tej chwili w Kętrzynie jest Małgorzata Markowska, która w tej chwili jest czwarty rok z rzędu w kadrze narodowej. Także jest jedną z najlepszych darterek w Polsce. E, oprócz tego mamy darterów z czołówki rankingu krajowego.
Jak przygodę z dartem zacząć? I pytanie pomocnicze, kiedy przygodę z dartem zacząć?
E, tak naprawdę w każdym wieku. Nie mamy ograniczeń wiekowych. E, Im wcześniej, tym lepiej, bo sprawność ruchowa jest większa.
Dzieci również wtrącę?
Tak, tak, mamy juniorów. Jeden z naszych juniorów, Sebastian Białecki, jest w tej chwili mistrzem w kategorii softa, bo były mistrzostwa świata w sofcie.
Będzie brał teraz udział w turniejach Q-School organizowane w Anglii, gdzie grają najlepsi i będzie walczył o to, żeby dostać się do tej grupy najlepszych, elitarnych darterów. Więc młodzież też mamy zdolną. Jest co prawda mało młodzieży, bo to jest sport, który wymaga przede wszystkim skupienia, sumienności i dobrej matematyki.
Powiedzmy trochę o wydarzeniu, które lada chwila też po to się spotkaliśmy, żeby trochę o nim wspomnieć. To proszę zdradzić szczegóły.
Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie na turniej mikołajkowy, który organizujemy w Morągu, w hotelu Taylor. Jest to turniej dwudniowy. Gramy na ostrych lotkach. W piątek zagramy turniej par, czyli startują pary mieszane, yy, najlepsi dostaną nagrody. W sobotę mamy turniej indywidualny. Już doszły do nas słuchy, że przyjeżdżają do nas, do nas nawet darterzy z Nowego Sącza. Także y, skala ogólnopolska, nie tylko tutaj w naszym regionie.
Zawody w pełni otwarte, czy trzeba jakiś dorobek mieć?
Tak. Jest to kategoria Open. Zapraszamy wszystkich. Jeżeli ktoś by chciał przed tym turniejem sprawdzić się i zobaczyć, czy w ogóle jest zainteresowany takim sportem, to gramy cyklicznie co środę w Olsztynie. Też zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie, bo przygodę z dartem można zacząć w każdej chwili.
Powiedzmy trochę, gdzie szukać informacji, gdzie szukać szczegółów o tym turnieju dla osób, które no, usłyszą jednym uchem, a, a będą chciały do, doprecyzować.
Wszystkie informacje o turnieju znajdą Państwo na Facebooku, na naszym profilu Darts Olsztyn Group. Tam w pełni informacje, łącznie z tym, jak to będzie wyglądało, jaka jest formuła, co do miejsca. U nas organizatorów są podane namiary, też można do nas napisać, zadzwonić, podpytać.
Czego się życzy darterowi?
Szybkich lotek i samych maksów od podejścia.
No to ja do tych życzeń się dołączam. Nasza audycja do obejrzenia na w w w kropka kopernik kropka t v. Moim i Państwa gościem była Diana Smolińska, Darts Olsztyn Group. Paweł Amulewicz, bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.